Witam wszystkich. To jest już aż może dopiero drugi odcinek Gierek Gobby i tak eliminacja też jest oczywiście ważna. I tak były trzy głosy na jednego gościa. I tak wszystkie głosy były na parówę. Jakby zlikowałeś to 5 sekund temu. Nie zlikowałem, zamknij się. I co? No i parówo odpadasz, więc ja tylko sobie szybko. Ugotowana smakuje lepiej, ale no dobra, niech już będzie. I tak, jest taki problem, bo jest tu ich tylko teraz sześciu, ponieważ pan Kamień gdzieś się zapodziała, nie chce nam się go szukać. I no nie wiemy w sumie, co się z nim stało. Już nigdy stąd nie wyjdziesz! No. Nara, frajerze. Dlatego postanowiliśmy, że dołączy nowy uczestnik. Znaczy ja tak postanowiłem, oni nie mieli za bardzo nic do gadania. I tak wybrałem sobie nowego uczestnika. I tak. Poznajcie tego pana, pan Śmietnik. Dzień dobry. Jestem śmietnikiem. I co? No i on dołączy do uczestników. Dokładnie tak. I tak, i drugi odcinek to muszę coś dorzucić do tej nagrody, która tutaj jest. Więc tak, dzisiejszą nagrodą, którą tutaj dołożymy, będzie BMW, takie ładne. No to jest już porządna nagroda, sam bym chciał to wygrać. W sumie i tak może to za... Dobra, nieważne. I tak, no i dzisiejszy odcinek, kurde, będzie polegał na tym. Boże, jak ten kot się nazywał? Betoniarz, czy jak on się nazywa? Ale dobra, nie przedłużajmy tak. Wyzwaniem będzie jak najszybsze dotarcie do starej fabryki Screena, która jest trochę zarosła. I tam będziecie się ścigali, kto pierwszy tam. Może trzech ostatnich pójdzie na eliminację, może tak zrobimy. Ogólnie się przeniesiemy w inne miejsce, z którego będziemy startować, ponieważ tutaj jesteśmy tylko, żeby zrobić ładny wstęp. No to przenosimy się i będziecie zaczynać. Dobra, ogólnie najpierw tutaj stąd będziemy zaczynać, ale najpierw ja muszę iść na metę, żebym tam czekał i żebym dobrze sprawdził, kto będzie pierwszy, a kto ostatni. W sumie mówię, trzech ostatnich idzie na eliminację, no i co? I jakby jak usłyszycie huk, to możecie zaczynać. Dobra, możemy zaczynać. Jasny gwint. Dobra, Czomli, jaki masz pomysł ogólnie? Tak, żebyś tam się dostać jakoś szybko i żebyśmy oboje byli bezpieczni, a nie tak jak ostatnio. Ale to ty byłeś bezpieczny ostatnio, więc co ja mam do tego? Dobra, czy masz jakiś pomysł? Ogólnie, dawaj jakieś pomysły, no. Nie wiem, w sumie mam pustkę w głowie.
Przesuńcie się.
Kuźwa, czemu ja mam takie małe nogi, nie? Jakby mam jedną dużą rękę, a druga jest asymetryczna. I kurde, mógłbym mieć chociaż dłuższe nogi, nie? Ej, czekaj!
Dobra, Chomli, masz jakiś pomysł? No kurde, musimy się tam jakoś dostać. A może byśmy zaczęli iść? Nie, to stary, to jest zbyt proste, no. A może ty masz jakiś pomysł?
Przybądźcie z nieba.
A no zapomniałem, ty nie jesteś za bardzo rozmowy. W sumie masz trochę słabo, bo nie umiesz się ruszyć chyba za bardzo, co nie?
Przybądźcie z nieba na.
Czekaj, co masz na myśli? Co? Co tu jest? Czy to są aniołki Boże? Nie, to niemożliwe. Och, kurde. Jaki masz pomysł, kolego? Czekaj, czekaj, tylko tak. Usiądę tu. Ej, nie siedź mi na mordzie! Dupskiem. Dobra, dobra, teraz jedź. Kurde. Szybciej. No i polecieli. To co robimy? Nie wiem, może kurde zamówimy Ubera. Jak zamówimy Ubera? Co ty myślisz, że tu Uber dojedzie? No ta, w sumie ja już zamówiłem. Czekaj, jak zamówię? Dzień dobry, czy ktoś tu zamawiał Ubera? Uber. Dobra. To co, wsiadamy? Tylko jest taki problem. Uber jest jednoosobowy. No nic. Dobra, Chomli. Poświęcę się dla ogółu. Ty jedź, wygraj to dla nas. Dobra, nie zawiodę cię. Uber. Następny, jedź na tego. Do fabryki. Jeśli się pośpieszysz, to może dogonimy tego pomarańczowego gnoja. Ostatnio mnie człowieku znokautował z 40 piętra. Nie daruję mu. Możesz jechać szybciej. No to jest jakby moja maksymalna prędkość przy tym, jak ktoś siedzi mi dupą na ryju. Dobra. Jedź i nie gadaj. O kurde, znowu jesteś pierwszy. No. Kurde, jesteś bardzo dobrym zawodnikiem. Dobra, jesteś bezpieczny, a te aniołki? Dobra, wywalone. Kurde, ktoś tu kosi w ogóle, czy jakby nikt nie kosi? Dobra, jedziemy. Zawracaj, zawracaj Uber, wybierz inną trasę. Ostatnie co mogę zrobić, to poprosić bogów o dar. O piękny dar. Berpokopter! Zapomniałem, że to nie to uniwersum. Kurna, chyba muszę jednak iść z buta. Widzisz tam tego typa? Czekaj, obrócę się. Widzę. To zróbmy taką brawurową akcję, że ty teraz włączasz turbo, podjeżdżasz do niego jak najszybciej możesz, ja skaczę na niego, walę mu nokauta i oboje będziemy bezpieczni. To się nie uda. Dobra.
W dupie to mam. Jazda! Ale kurde, gdzie tu jest druga droga? No kurde, jak nie wiesz, gdzie jest druga droga? O, patrz. Widzisz tamtą kostkę? Jedź za nią, po prostu jedź za nią i ją wyprzedź. No dobra, jadę. Ojcze nasz, ojcze nasz. Ciekawe, czemu się mówi ojcze nasz, jakby, czy on jest ojcem nas wszystkich, to jakby niemożliwe, on by musiał tyle zrobić. Czekaj, czy to jest to, co ja myślę?
Alleluja!
Aniołki Boże. Tak. Kurde, on się wierci. Ja może tu nie będę przeszkadzać, tylko sobie dojadę do mety spokojnie, a panowie sobie róbcie to, co macie robić, nara. Dobra, możesz mi pomóc. O, witaj, debiutancie, jesteś drugi oraz bezpieczny. Fajnie. Och, kuźwa, kolejny, który używa aniołków, skąd się je bierze? Dobra, nieważne, jesteś bezpieczny.
Kurda Bele.
I cyk, wyminięta, brawo. Oni się tu biją? Czekaj, może nam się jeszcze uda wygrać, ty. Ach. O, braciszku, dobrze, że jesteś. I drugi braciszku, co ty jesteś Uberem? Tak, zawieźć gdzieś kogoś? Nie, dobra, nie trzeba. Dobra, wszyscy tu już są, więc reszta idzie sobie na eliminację. Dobra, zagłosujcie, kto ma odpowiedź, czy to ma być ta niepozornie dziwna kostka drewna, czy może... No co wy jesteście jakąś homoparą, czy o co wam chodzi? W każdym odcinku się musicie przytulać, nie rozumiem tego. On mnie zaczął bić. Dobra, <clears throat> nieważne, czy ma odpowiedź Krader, czy ten ziutek. Dobra, to było chyba na tyle. Nara. Zakład został spełniony, a jako że ja dobrym człowiekiem jestem, to tak, otworzymy to. Boże święty, co ja robię. Najbardziej mnie przeraża to, czemu tu pisze Psychedelic Universe. 7 kart i jedna specjalna. Naprawdę, czemu tu pisze Psychedelic? To jest jakieś bardzo dziwne i niepokojące. Jeszcze wam powiem taką ciekawostkę. Ostatnio byłem sobie w Empiku i znalazłem pewną ciekawą rzecz, pewne ciekawe figurki z pewnej serii, której teraz tutaj nie będę wymawiał. I no po prostu mnie zdziwiło, ile to kosztuje, tak? W ogóle ciekawostka, te saszetki za 40 zł są od firmy Kobi. Więc naprawdę ciekawie się tam dzieje. No ale dobra, przechodząc do tego, tak wygląda cała paczka. Jak widzicie, jest nienaruszona. Teraz już jest naruszona. I tak. O kurde, ale to będzie opening. Dobra, tylko czy tu jest specjalny? Dobra, wywalone. Co to jest? To jest ta specjalna, bo ona się tak mieni. Cagnoilio Insaponato. Czemu ja to czytam? Batato peloso strambo e guloso.
Felice Volantino. Tralalito. Coś tam. Boneka Ambalabu, to znam akurat. To gówno znam. Furf. Nie, dobra, nie mogę. I ostatnie, o to też znam. Blueberrini Octopusini. Nie no, super karta, super paczka, nie kupię więcej nigdy, elo.